Cześć. Przy okazji dzisiejszego serwisu, no właściwie przy okazji poprzedniego serwisu i naszego live'a pojawiło się takie pytanie, jakie mamy tutaj K H i G H w tym akwarium. No i szczerze mówiąc nie potrafiłem na to odpowiedzieć, więc postanowiliśmy, że zrobimy te testy dzisiaj <clears throat> na żywo i zobaczymy, co tutaj się dzieje. Tylko sobie tutaj odpalę na tablecie. Na tablecie sobie odpalę tą transmisję, żebym mógł czytać komentarze ewentualnie. Przełączę konto na prywatne i działamy. No. Okej, dobra. To zobaczmy, co my tu mamy. <clears throat> Używamy sobie takich leków, tych <laughs> leków, zooleków, testów kropelkowych. Jeśli już, to tylko i wyłącznie kropelkowe testy nadają się do pomiaru. W przypadku tych testów paskowych, no to, to jest loteria, co tam wyjdzie. No coś tam pokazują, ale nie wiadomo co. Także zaczniemy sobie od pomiaru K H. No, taka podstawowa czynność, którą trzeba zrobić, to trzeba przelać fiolkę, w którą będziemy wlewać sobie wodę. O, może uda mi się tutaj tak ustawić. I to samo robimy, to samo robimy ze strzykawką. Kilka razy trzeba nabrać i wypuścić wodę ze strzykawki. Ok. Mamy już pięć mililitrów. Tutaj wyjmiemy, skala barwna jest do tego taka i cały pomiar polega na tym, że będziemy podawać czynnik, który ma za zadanie zmienić kolor próbki z niebieskiego na żółty w przypadku K H. I trzeba liczyć kropelki. Ilość tych kropelek powie nam o tym, jakie mamy tutaj K H. Potem to sobie jeszcze będziemy mogli skontrolować trochę, mierząc, mierząc C A M G, bo tam też można, można tam takie coś zrobić. Dobra, dajemy pięć mililitrów.
Tutaj dobrze by było to zrobić tak, żeby ta woda jak najmniej się rozpryskiwała. Okay. Dobra, mamy pięć mililitrów. No i generalnie, generalnie to, co robię najczęściej, to jeszcze gdzieś na jakąś serwetkę puszczam sobie pierwszą kropelkę. Haha, nie zmierzymy. Nie zmierzymy K H, bo nie mamy już tutaj czynnika, więc zmierzymy G H, G H jeszcze jest. Dobra. No to tak, żeby te kropelki były takie pełne, to sobie puścimy jedną na ten. I teraz tak, no zakładam, że tu jest kilka stopni, więc yy, na początek sobie wpuścimy raz, dwa, trzy, cztery. W przypadku G H ten kolor będzie się nam zmieniał z czerwonego na zielony. Okay. On jest od razu żółty. To takie sytuacje mogą mieć miejsce, tak jak tutaj u nas, że, mm, że jest stacja uzdatniania wody i ona nie pozwala na prawidłowe zrobienie testu. Będzie pokazywać taki test wyższe G H i K H. G H będzie niższe od K H. A jedziemy dalej. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mhm. Tutaj mamy dość sporą ilość kamieni. Nie wiem, czy tego to widzicie, że ta próbka nie jest taka idealnie czerwona jeszcze. siedem, osiem, dziewięć, No już jest prawie taka zielona. zielona. dziesięć. To chyba będzie finał. Teraz już mamy ten, czyli mamy G H w okolicach dziesięciu. Dobra, to teraz zrobimy sobie tak, że zmierzymy sobie C A M G. Yy, cześć, szkoda, że taka pora e, live'a. No, pora jest taka live'a, jak jesteśmy na serwisach. Potem te nasze live'y można sobie tutaj będzie obejrzeć na naszym kanale. A C A M G będziemy też liczyli sobie za pomocą testów Zooleka. O, nie wiem, czy tutaj widać to. Dobra, wypłuczemy sobie tą fiolkę jeszcze z tych poprzednich pomiarów i wylejemy to wszystko do tego, bo w zestawie C A M G jest inne, inna fioleczka, do tego będzie przeznaczona. Dobra, to zakręcamy. Fiolkę od, od K H można już wyrzucić, bo jest pusta. W sumie to się nie spodziewałem tego, że, że taka będzie sytuacja. Więc jedziemy dalej. Tak, tak, duża będzie tutaj zawartość wydolona. Znaczy, bo te wszystkie uzdatniacze takie domowe działają na zasadzie takiej, że jony wapnia i magnezu zamieniają na jony sodu i to też nie jest najlepsza sytuacja. Dlatego na przykład tutaj w dużym akwarium my sobie dozujemy cały czas dwutlenek węgla, a bardzo często na podmianę i uzupełnianie wody w tych, w tych akwariach dwóch pozostałych używamy wody, którą ściągamy z akwarium dużego. Ma to trochę swoje wady, bo już tam jakieś nawozy są, jakieś rzeczy, w przypadku jakiejś choroby, no przenieślibyśmy ją zapewne. Natomiast tutaj mamy dzięki temu też mniejsze troszeczkę dozowanie nawozów, bo, bo po prostu już z dużego akwarium one chodzą. Znając G H i K H można jakoś policzyć wapń i magnez? Nie, odwrotnie. Znając, e, znając e, wapń i magnez można policzyć, już Ci mówię. O, gdzie jest? A, dobra, widzę, że tu też skali nie ma. Ale tu też jest fioleczka, tak. G H będzie można policzyć, czyli sprawdzimy sobie, czy ten pomiar tutaj jest podobny. Myślę, że ta metoda na podstawie pomiaru C A M G jest, jest trochę dokładniejsza. Dobra, to teraz poskładam sobie tylko zestaw do pomiaru G H. Żeby mi się tu nie walał.
Ok, i teraz mamy tak, już jest strzykawka, dobra, jest fioleczka. Tutaj jest trochę więcej już elementów, jeśli chodzi o testy C M G, bo mamy tych odczynników w sumie pięć. Mamy takie sobie czynniki i zobaczcie, jest jedynka, trójka i czwórka, a do tego mamy jeszcze proszek dwójeczkę i piąteczkę, które będziemy używać. Ten trójka jest wspólny dla dwóch, dla dwóch pomiarów. I klasycznie nabieramy wodę, musimy wypłukać tą fioleczkę. Ok. Teraz nabierzemy sobie do niej, trzeba wytrzepać dobrze wodę ze środka. To samo robimy ze strzykawką. Kilka razy przeciągamy wodę przez strzykawkę. Nabieramy pięć mililitrów, równiutkie. Swoją drogą ciekawe, jak, jak duże jest e, e, prawdopodobieństwo, że już w samym, w samej strzykawce będzie inna ilość niż potrzebujemy. Dobra. I teraz e, podajemy odczynnika pierwszego, dziesięć kropel. Tak, i to samo robię sobie, że tą kropelkę pierwszą wypuszczam sobie na e, jakąś ściereczkę, serwetkę, bo czasami znajduje się w tej pierwszej kropli bąbelek powietrza. Liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ok. Mam nadzieję, że nie wrzucę teraz tego do wody. Teraz mamy w instrukcji, że trzeba to dobrze wymieszać, wyszejkować. Dobra. Teraz mamy odczynnik numer dwa. To jest taka fioleczka i do tego jest taka specjalna szpatułka. Odpowiednią ilość sobie nabierzemy. Nie jest to takie wygodne, jakby się mogło wydawać. Ok, ja sobie to przytrzymam, zanim to wrzucę do środka. Dobra. Fioleczka już teraz zmieni nam kolor troszeczkę. Musimy to dobrze wymieszać. Patrzcie, ona jest taka fioletowa. Teraz po dodaniu tego trzeciego odczynnika, tego, mm, musimy liczyć krople, jak będziemy podawać. I Liczymy. Raz, no po każdej kropli będziemy sobie mieszać. Czekamy na taki efekt, żeby nam się zmienił ten kolor fioletowy na niebieski. Ja spróbuję to zrobić jakoś tak, żeby było widać to lepiej. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. O, już nam się zmienia na niebieski. osiemnaście. No i ten wynik trzeba sobie zapisać, bo będzie nam potem potrzebny do obliczenia, do obliczenia tutaj zawartości wapnia i magnezu. magnezu. Normalnie jest tutaj w instrukcji napis-, rozpisane, jak przeprowadzić to działanie, natomiast ja mam takie, zrobiłem sobie pomoc, że nie muszę tego gdzieś tam na kartce liczyć, tylko mam taki, nie wiem, czy to będzie widać, kalkulator do tego, gdzie tutaj mogę sobie ustawić, ile był ten wynik i on potem dokonuje obliczenia, ale żeby mieć prawidłowe obliczenia wapnia i magnezu, to jeszcze trzeba zrobić drugi pomiar i zaraz to zrobimy. To na razie sobie zrobiliśmy, pisaliśmy i wrócę sobie tutaj do YouTube'a.
Uważasz, że testy Zooleka na C A i M G są wiarygodne, bo krążą różne opinie. No ilu użytkowników, tyle opinii. A zaletą na przykład testów Zooleka po pierwsze jest to, że są stosunkowo tanie w porównaniu do testów J B L-a, Sery yy, czy, czy Tetry. Czy jest, są w akwarystyce morskich jakichś tam jeszcze bardziej znanych marek się używa do pomiaru. A drugą zaletą Zooleka jest to, że dostępne są, że dostępne są uzupełnienia i wtedy mamy tylko odczynniki, w zestawie nie ma strzykawki, nie ma skali barwnej, jest trochę inne opakowanie, takie białe i to, to już jest w ogóle jakaś tam śmieszna cena. No dobra, to teraz tak, mamy, wracamy teraz tutaj z powrotem do odczynnika numer cztery, a najpierw musimy nabrać jeszcze pięć mililitrów. Ok. Teraz dziesięć kropelek tego odczynnika czwartego. Tak samo. Pierwsza kropelka idzie sobie na ten i liczymy dziesięć kropel. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Swoją drogą, ciekawe, że dużo osób narzeka na, na testy Zooleka, a przecież te same odczynniki są używane do robienia pomiarów w ich urządzeniu, które, które wzięli teraz, wyprodukowali chyba ze dwa lata temu taki spektrometr, nie wiem jak to się nazywa, tam, Exacqua. I, i tam już mają być dobre pomiary, tak? No to ciekawe. Firma z takim doświadczeniem, z taką historią na pewno nie pozwala sobie na to, żeby jakąś chałę robić. Dobra, i odczynnik numer pięć. Znowu bierzemy szpatułkę i nabieramy odpowiednią ilość. Trzymam to sobie. O. No i co, wymieszamy. Znowu mamy fioletowy kolor i dodanie z powrotem teraz odczynnika numer trzy i liczenie kropelek, e, aż do czasu, kiedy zmieni się kolor próbki. No, to ja to teraz zrobię tak. Ciężko mi to trochę tutaj teraz tak zrobić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I to już powoli zaczyna nam się zmieniać. jedenaście. Myślę, że dwanaście to będzie finał. dwanaście. Jest niebieska? Widać. dwanaście. No i teraz sobie to znowu w normalnych warunkach zapisujemy. Ja sobie to wrzucam w tablet i będziemy zaraz wiedzieli, jak wygląda to ten wynik dwanaście. No i tak, z tego by wynikało, że G H zostało obliczone na jedenaście przecinek dziewięć, C A mamy sześćdziesiąt miligramów na litr i M G mamy piętnaście miligramów na litr i stosunek mamy cztery do jednego, czyli można byłoby to trochę skorygować. Więc następnym razem może zaczniemy tutaj podawać jakieś preparaty podnoszące M G. No i tak generalnie mniej więcej wygląda sprawa z pomiarami. E, następnym razem sobie zmierzymy tutaj K H. No na pewno jest ono mniejsze niż dwanaście. E, I na tej podstawie też możemy sobie tutaj obliczać e, poziom pH też w tym naszym kalkulatorku, który mamy dostępny. Znaczy poziom dwutlenku węgla. Mamy poziom K H ustawiony na dwanaście. I tak, dobra. No to tak to mniej więcej wygląda. A jeszcze zobaczę sobie, może coś tutaj się pojawiło. Dzisiaj, dzisiaj z samego serwisu to po prostu zadbamy o czystość szyb i dolejemy wodę, oczyszczenie oczywiście skimmera, no ale to są chyba rzeczy, którymi Was nie będę zanudzał. Mm. Umówmy się tak, bo tutaj jest pytanie, jakie są wartości N O trzy i P O cztery w tym zbiorniku utrzymywane. Obstawiam, <laughs> że są zerowe, dlatego że łatwiej się prowadzi zbiorniki na takich homeopatycznych zawartościach. Nam wystarcza, że na przykład podajemy odpowiednią ilość N O dwa, N O trzy, przepraszam, N O trzy i P O cztery Do wody, jak to jest w całości konsumowane, no to super, nie potrzebujemy tu jakichś no, nie potrzebujemy tu jakichś dużych ilości. Tak naprawdę chyba jednym z ważniejszych czynników jest odpowiednia zawartość C O dwa w wodzie i światło. To, to od tego bym zaczął, od kontrolowania tych parametrów. No, po ostatniej przycince rośliny już troszeczkę poodrastały. Widać sobie tutaj różnego rodzaju odrosty. No i co? To chyba na tyle. Nie będę właśnie Was zanudzał jakimś tutaj czyszczeniem szyb czy dolewaniem. Także czekajcie sobie na następnego live'a albo na jakieś inne materiały, które będziemy dla Was robić. No to dzięki, na razie.